Dzień dobry, zobaczcie, jakie tu dzisiaj zainteresowanie. Wszystkie kury się zleciały w to miejsce. Zbudowaliśmy dla kogutów yy, no takie coś, nie wiem jak to nazwać. Yy, tak doradzaliście nam w komentarzach, żeby po prostu się widziały, żeby nie mogły się dziobać, a żeby się widziały. No i takie tutaj zainteresowanie, wszystkie dziewczyny dookoła obeszły i tak zaglądają, co się dzieje. Potrzymamy, nie wiem, może z tydzień, zobaczymy wtedy, jaki jest skutek. Także kogutki sobie siedzą, sobie tam grzebią spokojnie i się widzą przynajmniej, tak? No zobaczymy. Mamy nadzieję, że jakiś efekt z tego będzie. Także dziękujemy za rady. Jeśli to nie pomoże, będziemy próbować innych metod. A tutaj kury na spa, w kąpielach. O, w piachu. Także tam zaglądają i zaglądają. No ciekawe, zobaczymy, zobaczymy. Z każdej strony nie mogą się dostać, nie mogą podziobać, ale widzą się. Ale jeszcze, o, aż wydziobują im tam niektóre, aż łepek wsadzają. Będzie trzeba chyba mniejsze te kratki zrobić. No zobaczymy. Także tu dzisiaj ruch. Trochę nam się dzisiaj zabieliło i wieje niesamowicie, także zimno znów. Ale cóż, trzeba zrobić robotę, bo awaria się stała. <laughs> Niezbędnik do siekania buraków stracił dno. Także trzeba wymyśleć coś innego. I tak już tutaj się tworzy taka skrzynia. Wiadro było fajne, bo było metalowe, no ale też swoją wytrzymałość ma, także poskręca skrzynię, będzie na jakiś czas znów spokój. Nie, Krecik? Dobrze robi? Dobrze robi, nie? Jeszcze przed chwilą tylko wiało, a teraz taka zadyma, że ohoho. Skrzyneczka do buraków już jest gotowa. Ostatecznie wyszła troszeczkę mniejsza, bo taki szeroki Jezus stwierdził, że nie zmieści się i musi być węższa. <laughs> Także o jedną deseczkę pomniejszył ostatecznie. No i pierwsze siekanie dosyć chyba wytrzymała, także na trochę, na trochę posłuży. Wiaderko niestety skończyło życie, a już czas na nie. A dzisiaj jeszcze mamy jedną robotę zaplanowaną, ważną, którą wykonujemy dwa razy w roku, czyli odrobaczanie naszych kóz. Zaraz przyniesiemy lekarstwo i odrobaczymy. Przed chwilą nam tak wiatr puknął drzwiami, że aż nam poluzował i chyba będzie znowu kolejna naprawa. No tak, ciągle coś się dzieje. Ciągle coś do naprawy.
To tak tylko strasznie wygląda. To nie są zastrzyki. No, <laughs> nie bójcie się. A nie dajemy zastrzyków z tego powodu, że yy, kotne kozy nie mogą zastrzyku dostawać. No to też koziołkowi wzięliśmy tak. To tylko po prostu grzbiet smarujemy. I już. I dwa razy w roku tak robimy, żeby były zdrowe, żeby nie miały robaków. Także dosłownie chwilka roboty z tym. Tak patrzysz, nie bój się. O, o, jak się boi. <laughs> Nie bój się, to nic, to tylko jest lekarstwo, tylko na grzbiet. W ogóle Zuzi to ostatnio taki tutaj loczek rudy wyrósł. O, tu, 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 tu. Tu. Widać tu, o, tu. Ona tego, tego nie miała wcześniej, a teraz nie wiem, taka ruda, rudy irokez jej wyrósł. <laughs> A młoda jak się boi. O, jaki długi. Kitek. <laughs> Skąd się to wzięło? Nie wiem, nie mam pojęcia. Boi się, a to nic takiego strasznego. Chyba już samo widok strzykawki. Chociaż zastrzyków w sumie nie dostawały nigdy, nie? Dostawały? Nie. No, nie wiem czemu taki strach. No i po, po strachu. No.
Co? Co?
Przy okazji trzeba pomiziać. No jak, przyszedł, nie pomizia? Jeszcze zostaną psy i koty. Ale to tak bliżej wiosny. Wtedy odrobaczymy też krecika, perłę, kotkę, kitkę.
Masaże?
<laughs> Masażyki.
Masaże?
Żeby chciały pochodzić po dworzu. No niestety jeszcze trochę. My też już byśmy chcieli wiosnę. Jeszcze zobaczymy, jak tam kury. Yy, czy się już tam zakumplowały. Co, coś robi? Co robi?
Drapaczkę sobie znalazł.
<laughs> Drapaczkę sobie znalazł. Tą to czeszemy Stasiulkę. Rogi sobie czesze, no tak. Koziołek. <laughs> To zaraz to zwali po, po zabawie. Dobra, idziemy do y, kur jeszcze zobaczyć, czy tam już trochę zaakceptowały te koguty.
Już minęły w sumie cztery godziny, jak, yy, jak koguty tam wpuściliśmy. Zobaczymy, czy coś tam... A dalej zbiegowisko i to jakie? Jeszcze. Czyli one i tak będą siedziały sobie pewnie z tydzień teraz tutaj. No bo wiadomo, to jeszcze jest za szybko, żeby wypuszczać, ale myśleliśmy, że może się trochę rozejdą, że im dadzą spokój, a tutaj dalej zbiegowisko. Dalej ciekawe, o co chodzi. <laughs> A koguty sobie chodzą i teraz dumne.
A koguty jak
Nic im nie robią wreszcie, nie? Tylko sobie patrzą z bezpiecznej pozycji.
Się tu mają słyszałem, ogryzłem siatki. <clears throat> Widzieli się kury, nie?
No, z każdej strony siatka jest. Tutaj mają od palety te, te, te przestrzenie, a tutaj siatka. Także z każdej strony się widzą. No zobaczymy, zobaczymy. Jak nie, to będziemy kolejne metody wypróbowywać. Będziemy dawać znać.
Jajko mają.
Co? O jajko.
A ty skąd się znalazłaś?
Uciekinierka. A Krecik, ty stoisz i jak pilnujesz? Co, w zmowie jesteście, że mogą wychodzić? Jeszcze tak wieje w sumie, ale w końcu dzisiaj kupiliśmy słoninkę nową dla sikorek. A Perła, ty nie latasz? Chodź, Perła. Yy, także teraz im powiesimy tą słoninkę, bo ostatnio, jak mówiliśmy wcześniej, yy, no, zniknęła w niewyjaśnionych okolicznościach. Został tylko haczyk. Także powiesimy im nową, damy troszeczkę ziaren, znowu troszkę napadało śniegu, więc tam nie wiem, czy będą miały co jeść, ale wieje strasznie. Ojej. Dalej nie wiemy, kto zajumał słoninkę, a mamy prosto w okno karmnik. To musiało się stać w nocy. Zobaczymy teraz, jak długo wytrzyma. Kupiliśmy zapas, także i zamroziliśmy. O, taki połeć. Masz jeszcze ziarenka. Ale dzisiaj to raczej żadnego ptaka tutaj nie będzie, bo żaden nie doleci <laughs> chyba. Tak wieje, że chyba nie dadzą rady. No strasznie. Także my tutaj sobie przez okno patrzymy na sikorki. Aha! Już perła się tam czaiła. Za wysoko. Przez okno sobie patrzymy na sikorki. No ale nie uchwyciliśmy momentu kradzieży. Pójdziemy jeszcze kotkę Kitkę zamknąć do kotłowni, bo widzę, że tam czeka. Bo jej zimno. Chwilę jeszcze psy pobiegają i też idziemy do domu, ale dzisiaj jest naprawdę masakra. Kotka, zimno ci, już wpuszczamy.
No chodź. Dobra, pójdzie się ugrzać. My też zaraz idziemy do domu. Nie, Kreciulek, zimno. Także trzymajcie się ciepło. Dajcie znać, jaka u was pogoda. I do następnego, do usłyszenia. Patrzcie, minęły raptem trzy minuty. Zdążyliśmy dojść do domu, a słoniny już nie ma. A tu jest cały sprawca. Perła zwinęła. <laughs> Tylko patrzyliśmy, widzieliśmy, jak tylko końcówkę wcina. Także chyba drugi połeć będzie trzeba powiesić.
Wyżej.
Nie ma. Albo wyżej, no. Dać ci drugą?
No nie, ale haczyka też nie ma.
Haczyk nawet zginął. No tak. Dobra, idę po słoninkę. Dobra, jest drugi połeć. Trochę wyżej tym razem. <laughs> Zobaczymy, jak długo powisi. <laughs> Aktualizacja. Drugiej słoninki już też nie ma.